Zaczynamy kupowanko. Mam mało diamencików, ale jest oks. Jeszcze może jeden. To mi się podoba. Jeszcze za 5 kilka sobie kupimy. Słabiutko, żeby mieć piąty poziom już lepiej. Jedyneczka. A jedyneczka. Już nie mamy nic, okej. Wychodzimy. Sorki. Teraz będę robiła różne emotki. No ale na początku zmienimy tło. Czekajcie. Będzie live nie na żywo, ale będziemy robić to. I się w końcu uda. To poczekajcie, zaraz zaczniemy. Jak coś, to rodzice z tyłu właśnie oglądają sobie The Voice'a albo The Voice'a, a ja sobie nagrywam i po prostu zaczynamy, pa. Jak zwykle rano czeka mnie najgorsza rzecz. Czasami. Ja w ogóle nie wiem, kto wymyślił ten durny grzebień. No ciągle mama mówi, uczę się, no jakbym nie musiała się czesać, to byłoby lepiej. A na przykład jak tata wychodzi do pracy, to mama nie mówi uczę się, uczę się. O, a później mama mówi, tata ma krótsze włosy niż ty. Siostra ciągle wrzeszczy mi w pokoju, więc mam przez nią kłopoty. Bo rodzice nie pozwolili bawić się w kuchni lalką. Nawet czasami myślę, że dobrze robią. Hehehe. Dobra, pierwsza rzecz, która denerwuje mnie u mojej siostry, to to, że zawsze kiedy jej się coś nie podoba, jęczy, krzyczy i wkurza mnie. I zresztą całą rodzinę ona wtedy wkurza. O! Najbardziej denerwuje mnie to właśnie, że kiedy mama prosi ją o coś, często mówi, że to mnie prosi. I to jest trochę nie fair. Zresztą sami możecie zobaczyć w scence. A Naru porwał fokę, odpływając jednocześnie na krze lodu. Da, dzisiaj obiecałaś mi, że będziesz pomagała w myciu naczyń, więc natychmiast ja wychodzę z twoim tatą i koniec zabawy. Nie będziesz już jadła godzinami, tylko pozmywasz mi te naczynia i to już.
Boli, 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 boli. Ja jestem taka biedna. Wstań z tej podłogi i przestań ryczeć. Nie mam czasu na twoje wymagania i zachcianki. Czego tym razem chcesz? Mama kazała mi posprzątać naczynia. Ja nie chcę. Musisz to zrobić. Widzisz, jaka jestem pokrzywdzona, pobiedzona i w ogóle. Ja ci w tym nie pomogę, ponieważ to mama ci kazała. Ja to sama słyszałam. Powiem mamie i nakabluję jej, że ty robiłaś coś, czego nie powinnaś robić na imprezie z koleżanką. No dobra, dzieciaku. W ten oto sposób zaczynamy nową serię, co nie pasuje mojej siostry i co robi ona źle.